Dzień dobry, z tej strony Sylwester Kozicki, firma Modern House. Dzisiaj mam przyjemność zaprezentować Wam nietuzinkową nieruchomość w Iławie. Zapraszam do prezentacji. Jesteśmy właśnie w oranżerii, która ma powierzchnię trzydziestu dwóch metrów i w której można śmiało spędzić cały poranek, jak i popołudnie. Oranżeria to nie tylko wygoda, to również piękny widok. Panorama na jezioro Jeziorak. Dom składa się z trzech naziemnych kondygnacji oraz kondygnacji podziemnej, czyli piwnicy, w której znajduje się węzeł cieplny centralnego ogrzewania, który dostarcza ciepło do całego domu. Jesteśmy w jednym z apartamentów o powierzchni trzydziestu metrów. Zobaczcie, jak to wszystko jest świetnie przygotowane. Wchodzimy i od razu możemy korzystać. W skład tego apartamentu wchodzi łazienka oraz aneks kuchenny. Parter to powierzchnia osiemdziesięciu dwóch metrów, w którego skład wchodzą trzy niezależne apartamenty. Pierwsze piętro to powierzchnia dziewięćdziesięciu jeden metrów, w którego skład również wchodzą trzy niezależne apartamenty, w tym jeden o powierzchni trzydziestu metrów. Drugie piętro o powierzchni siedemdziesięciu jeden metrów kwadratowych, w którego skład również wchodzi ogród zimowy, czyli oranżeria, z której mamy widok na całe jezioro praktycznie, Jeziorak, oraz mamy dostęp do dużego tarasu.